Cześć! <clears throat> W kolejnym odcinku Let's Playa z Gray Matter jesteśmy już w siódmym rozdziale, w którym tym razem pokierujemy doktorem Davidem Stylesem. No i na samym wstępie udamy się do St. Edmund Hall, bo jak słyszeliśmy pod koniec poprzedniego odcinka i co za tym idzie poprzedniego rozdziału, coś się tam znów złego wydarzyło.
Professor Stiles, what a very great pleasure to see you, sir.
It's nice to see you, Charles. You're looking well.
Oh, thank you, sir. I was very sorry to hear about your accident.
Yes, well, I was going to take a look at the cafeteria.
As you like, sir.
Można z nim jeszcze porozmawiać chyba, nie?
I want to see exactly what's happened in the dining hall before I talk to anyone.
Tak, żeby wejść do jadalni, należy przesunąć troszkę ekran w prawo, właśnie przechodząc tam. No i tutaj się znajduje to pomieszczenie.
My God, it looks like a bomb went off in here.
Dokładnie, wielkie spustoszenia, jakby tutaj trzęsienie ziemi przeszło lub jakaś bomba spadła. Teraz będziemy wykonywać terror w jadalni, akurat to zadanie. Mamy jak dotąd jedynie 3 z 33 punktów. No ale myślę, że szybko zdobędziemy pozostałe, na razie się tutaj rozejrzyjmy.
It's a shame to see historic artwork destroyed. Poor fellow has been beheaded.
No jak na Davida to niezbyt odkrywcze te uwagi.
The local tennis team won this back in the day. I was at the ceremony.
No ale David też nie lubi zbyt dużo gadać. Dobra. Jeszcze tutaj spójrzmy, co to za bałagan.
Look at this place. What the bloody hell happened here?
No i teraz przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli do tego otworu, bo on tutaj wygląda dość nietypowo. Tak jakby coś w tym miejscu uderzyło w ścianę.
Good Lord, look at that damage. And that hole is oddly shaped. What could have done that?
Jak widzimy, możemy tutaj użyć przedmiotu. Co najbardziej pasuje do tego otworu w ścianie? Jedyną rzeczą, która mogłaby pasować, a którą mamy w ekwipunku, jest ten dysk z toru lekkoatletycznego w Horspath.
I was afraid of that. The discus matches the hole exactly. What is going on?
Ciekawe, czyli <clears throat> połączenie przedmiotu, który służył do wizualizacji, czy może nie tyle do wizualizacji, ale który służył w eksperymencie, połączenie tego przedmiotu właśnie z tym miejscem. Czyli tak jakby ten eksperyment jednak miał coś wspólnego z tym, co się tutaj stało. Czy to krew?
I can hardly believe it, but the holes in the wall match the discus perfectly.
No i co? Pozostało nam porozmawiać z komisarzem Pacerem.
That's Detective Inspector Pazer. Inspector,
Dr. Stiles. I was surprised when you called the other day, kind of out of the blue. How are you doing?
I'm surviving. What happened here?
That's the $64 million question. What appears to have happened is that some kind of missiles bombarded the room. Witnesses say they were traveling fast, that dishes just blew apart on impact. But no one saw what these things were, and we found nothing in the wreckage. Damn strange.
Tak jak i w przypadku pozostałych miejsc, w których odbywał się eksperyment i tudzież miał się, jak tutaj w tym przypadku, odbywać eksperyment. No i w których coś się wydarzyło. Też właściwie nie wiadomo, o co chodzi. Niby coś obserwowano, ale do żadnych konkretnych wniosków dojść nie można. Swoją drogą tłumacze zdewaluowali trochę tę kwotę, którą podał inspektor czy komisarz, bo on powiedział, że to pytanie za 64 miliony dolarów. Natomiast tłumacze zdewaluowali to do miliona. No. Widać, resztę zatrzymali dla siebie. Dobra.
Was anyone hurt?
No one was killed, thank God, but half a dozen were taken to hospital. I've never seen anything like this. I don't know what the hell I'm going to put in my report.
What time did it happen?
Why do you ask?
Just curious.
A jaka odpowiedź?
The missiles. Could they have been rubber bullets or something like that? Something fired into the room?
They were big, heavy objects. Look at the holes in the walls. One of our forensics guys thought it might have been hailstones that proceeded to melt. But there's no water lying around. The place is as dry as a bone.
Jeszcze rzut oka tutaj.
The ceiling seems to be the only intact part of the room.
Właśnie, sufit jest nienaruszony. Nie wiadomo, czy z tego powodu, że jest tak mocny. Na pewno coś z góry nie spadło, bo byłyby dziury w suficie.
Pazer was in charge of our accident for the local police. There wasn't a whole lot to it, since the driver of the other car was killed instantly.
No nie były może skomplikowane, nie była to skomplikowana sprawa, ale...
Angela, are you all right?
Oh, David, it's horrible, so horrible.
Yes, it is. You must be terribly upset. Do you know someone who was hurt?
No, but it was our fault.
Angela, calm down. We don't know the cause of any of this.
But it was our fault. It was Sam. She's the one who got us all into this. It's her fault.
If it's anyone's responsibility, it's mine. I should have stopped the experiments when it was clear something was... God, I don't know what's happening.
But you don't understand about Sam. She's lied to all of us. She's not even a student here.
What? What?
No proszę. Wydało się. A swoją drogą zmieniła się muzyka, kiedy akurat powiedziała Angela, że Sam tu nie studiuje. Nagle wszystko się zrobiło bardziej tajemnicze. Choć jakby do tej pory nie było tajemnicze, ale dla Davida może jakiś nowy trop, że to jednak Samantha za tym wszystkim stoi. Coś, czego chyba mimo wszystko nie podejrzewał do tej pory. Wydaje się już prawdopodobne.
I have a student, Samantha Everett. I think she's in residence here. Can you check?
I don't recognise the name. No, sir, we don't have any Everetts at St. Edmund Hall.
Can you tell me what college she's in?
I'll check the university database.
She might be listed as Sam Everett.
Well, the only Everetts in the database are a Marjorie and a John, from St. Dominic and Wales, respectively.
Oh, my God.
Is there something I can do for you, sir?
No, thank you very much.
Proszę, proszę. Dziwne rzeczy mają miejsce. Przenieśmy się teraz z powrotem do posiadłości Dreadhill. Czyli do miejsca, gdzie spędza praktycznie każdą chwilę David Stiles. No i teraz zaszła zmiana wobec tych wydarzeń, które się dzieją zarówno tutaj w posiadłości właśnie Davida, czyli ta obecność być może Laury, jak i to, co się dzieje w związku być może, znów być może z eksperymentem. I to wszystko zmusiło Davida do opuszczenia swojej posiadłości i do wyruszenia na świeże powietrze trochę i też do innych miejsc.
What's your mistress up to, then? Overgrown rodent. Laura would have loved him.
No ale proszę, znów istotne, że spodobałby się Laurze, bo to jest też ważny sposób myślenia Davida, że wszystko, właściwie każde miejsce, które odwiedzi, każda rzecz, którą zobaczy, to wszystko nasuwa mu jakieś skojarzenia z Laurą, tudzież przywołuje wspomnienia. Zastanawia się, jak Laura by na dany przedmiot zareagowała, czy tu w tym przypadku na królika. No także, ale tak myślą osoby, które coś straciły, czy kogoś straciły.
Aha. Helena Bogart? What the hell is going on? It's obviously altered.
No ale nie wszyscy, jak widać, to zauważyli. Coś jeszcze?
Nothing important here.
Nie ma. Spróbujmy gdzie indziej, czyli w plecaku.
Predictably morbid.
Przewidywalnie makabryczne, bądź makabrycznie przewidywalne, jakby to powiedział profesor Mucha z The Next Big Thing. Ale taka dygresja.
What's this? Department of Foster Care Administration, Washington, D.C. I'd better take a look at this. Foster Care, Virginia. Maybe they can tell me something about this stranger I've let into my house.
Droga panno Everett, nie kontaktowała się pani z nami od maja. Przypominam niniejszym, że w celu otrzymywania comiesięcznej renty w wysokości 134 dolarów i 87 centów musi pani kontaktować się z Wydziałem Opieki Zastępczej przynajmniej raz na pół roku. Bieżący czek zostanie wstrzymany do czasu nawiązania przez panią kontaktu. Przypominam również, że renta zostanie wstrzymana po ukończeniu przez panią 21 lat. Z poważaniem Joan Walsh, menedżer Biura do spraw świadczeń opieki zastępczej. Tak. No i co teraz? Jeszcze tutaj rzut okiem.
Her parents, no doubt. Good to know she had some.
No proszę. I mamy 3 z 6 punktów premii. To za to, że znaleźliśmy w plecaku ten list. Zaraz tu jeszcze wrócimy, bo mimo, że zobaczyliśmy zdjęcie rodziców Samanty, to trzeba to zrobić po prostu w innym momencie. Najpierw zadzwońmy do tego Wydziału Opieki i porozmawiajmy z kimś.
This is the Department of Foster Care Services. How may I help you?
I'm looking for information on a girl that went through the foster care system. She's about 23 now.
And who are you?
My name is Dr. David Stiles. I'm with Oxford University. I'm doing a background check. The girl's name is Samantha Everett.
Okay, hang on. I have her case file. I can read what the last psychiatric examination says. The death of Samantha's parents in a car accident happened at a critical age. Sam, then 7 years old, refused to accept the situation. When given the news, she went into the garage to wait for her parents to return. She was so implacable that the police sent to remove her actually broke one of her fingers getting her up. Her grades in school are above average, actually, but then you probably have those records. Is there anything else I can do for you?
Yes, there is. Don't you ever give out information like that on the phone to a perfect stranger. What's the matter with you? That's incredibly confidential medical information.
But you said...
I could have been anybody, you bloody idiot. Damn it.
Tak i <laughs> ta reakcja była rzecz jasna. No nie była przesadzona, bo tak naprawdę nie powinna takich informacji bardzo osobistych z życia Samanty podawać przez telefon. W zasadzie nikomu. Tym bardziej, że zapewne nie zna Davida Stylesa po głosie. Także, a zresztą jakim prawem jemu akurat miałaby tych informacji udzielać. Jeszcze rzućmy oko ponownie na zdjęcie rodziców Samanty. Już przypominam, że raz to robiliśmy.
Those must be the parents Sam lost. I refuse to feel sorry for that Jezebel.
No i tym samym tak dość łatwo uporaliśmy się z premią w tym rozdziale, już 46% całego rozdziału mamy za sobą, więc bardzo szybko i sprawnie nam to idzie. Jeszcze zejdźmy tutaj na dół i zajrzyjmy sobie do kuchni, porozmawiajmy z panią Dalton.
David, can I get you something?
No, I'm fine.
Tell me about the night Sam arrived.
What is it?
Just tell me what you remember.
Well, it was storming that night, driving rain. She was soaked and looked like death warmed over. <laughs> A real vision she was. I took her upstairs to get her out of those wet clothes and, well, the next thing I knew, she was on the bed, sound asleep. <laughs> Not a lot to tell, really.
What did she say when you opened the door?
Oh, that she was the new assistant, of course.
David, what is it?
If I puzzle it out, you'll be the first to know.
I hope it's nothing serious. I do like the girl.
Yes, well, the Trojans were tickled pink with the horse, too.
No, bardzo ciekawe porównanie. Dobra, myślę, że na tym skończymy w tej chwili ten odcinek. Rozdział jest dość krótki, więc go podzielę prawdopodobnie na dwa odcinki. Mamy równe 50%, mamy dwa zadania w 100% plus premię, zostały dwa w laboratorium i gdzie się ona podziewa. I tymi zadaniami zajmiemy się w kolejnym odcinku. Tymczasem w tej chwili to już wszystko. Do usłyszenia, papa.